Serio by się jakieś przydały losowe moduły, nie? Bo jak medy nam się rozpierdolą, to nie ma kogo spotować.
No skillowy czołg? Każdy wymaga umiejętności. A taki, który bardzo dużo wybacza, tak w ciul i jeszcze więcej? Wydaje mi się, że 3 ze względu na pancerz. Na dziesiątkach, nie? Mówimy o dyszkach. Ta trójka bardzo dużo wybacza. 750 nie do końca, bo tam jak nie zrobisz dobrego side scrapa, to jesteś dimany. Gdzie to poleciało? W ogóle co? Strasznie źle poleciało. Wydaje mi się, że trójka, widzowie. Wydaje mi się, że trójka jest bardzo, bardzo nooby friendly czołgiem. MK na Gryfonie wbita. No ja wczoraj wbiłem kilka meczek na Gryfonie. A też miałem dobre gry, nie? Cip, cip, taś, taś. No, come on. O, dzień dobry.
Do lwa, kurwa, do lwa.
Ja sobie snajpię fałką. Nie jestem fanem tego, co ty grasz, jak nie ma lightów, bo to dużo ludzi na heala jeździ, nie? Myślę, miałbyś damage już? Jakby ci wszystko siadło? Tak na luzie jest 3-4 tysiące. Ja już mam trójkę fałką, nie?
No i tak by mnie pieniędzy tu.
<laughs> Badgerka może sobie z farm.
Nie mam kontów za mało peny.
A dostałem spota jakby co.
O, bacik.
Mhm. Spotnąłem go. 1800 asysty. <laughs> 1800 asysty za botshota. To ty w enemy? A co? A co się stało? Zero tu? Czym grasz? Ja sobie farmię, mam już 5K combo. <laughs> Może bolką gra. Jakby co, to zniszczyłem ci team, nie? Jak słuchasz to. Nie masz już teamu zaraz. Chociaż nie no, w sumie jest równo. Możemy to przegrać nawet. <laughs> Co to za runda jest? Kurwa, oni nie widzą, że tam mają 5 czołgów na minusie? Nie no, piękne. To cinema, po prostu cinema. O Jezus Maria, jakie to zabawne było. <laughs> Nie wiem, no bo ja mam 7000 combo, nie? Jadę się rozjebać. Możesz mierzyć na mida. O, nie przybijasz pestek? Nie przejmuj się.
Ja przeładuję.
Wjeżdżamy tutaj w siebie, to mało przyjemne jest. Możecie to na spokojnie wygrać, chill. Kamil, nie, siedź tam na razie, na awku.
Gra tego niskiego krzaka. 114.
O kurde, dawno takiego kalafiora nie widziałem jak tego. Widzieliście to? To mogę trafić pestkę? Mi się wydaje, że oni nie porobią tego 279, jak dobrze nie zagrają. Nice, farm, farm, dobrze. <clears throat> Dwie pestki widzowie miałem takie gruzowe, że to hit. No, zobaczcie, to oni go nie porobią. Ale aktorstwo, na plecki, na plecki mówić tym gryfonem, bracie. Gryfonka da. A to jest dobra, w sensie to jest nawet śmieszna gierka, widzowie. No, ja się stąd nie wycofam. Widzowie, powalona runda, co? Kurde.
A on tylko mnie widzi, jak strzela, tak to nie.
Nie wiem, widzowie, co mam zrobić na ten moment.
Okej.
Za wysoko tutaj jest, musiałbym zjechać. <clears throat> Niepotrzebnie też snajpię tutaj z hitów. Nawet bym powiedział. Szkoda, że oni tego nie rozwalili. To było takie proste. We dwóch na jednego gościa. Tylko coś im się utkało. Komajo. Dobra. Kamil, postaw sobie może znacznik i sobie postrzelaj tutaj.
No ja oni tam strzelali już.
Ale nie stąd. Stąd. Tak, żebyś spota nie dostawał. Wiesz, o co chodzi?
Kurwa, jakby tego domku nie było, to bym go rozjebał.
Jakby babcia miała wąsy. Wchodzisz mi go? Nie?
Nie, bo mam spota.
Okej. Spoko. Para, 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 pa, pa, pa.
O, jest ta menda.
SP2, SP2. Pecior. Pecior na flecior. Dobrze, wal go tam.
Kurwa, puszczenia nie mam.
<laughs> Pamiętajcie, widzowie, co by się nie działo, zawsze jak wam pada ta prawa strona, musicie uciekać tutaj. To jest takie miejsce, widzowie, zobaczcie, w które uciekacie zawsze jak wam pada 1-2, dobrze? Nie spojrzałem na czas, widzowie. Kolegi cię pozdrawia, kochanie. <clears throat> Ile jeszcze czołgów zostało? 3. No ale... Nie wiem, czy uda nam się tutaj cokolwiek zrobić, słuchaj. Powiem wam tak. <laughs> Czekałem z kajakiem na tego grilla. Mądre to było, co?
Ciekawa bitwa, ciekawa.
NPC? Sorry, wiem, że jestem słaby. O. Opa.
Aha!
Vamos a la playa. <laughs> A ja ale zrobiłem też 4000 spota.
Ten co dychę robi, kurwa. I na YouTubka.
Turu, tu, turu. Myślisz?